Witam. Dziś mam dla Was scyzoryk firmy Victorinox, model Soldier. Jest to nożyk używany przez armię szwajcarską. Jak sami widzicie, logo Victorinoxa znajduje się tutaj. Jest też w kamuflażu, także mało widoczne, ale jest. Trochę danych technicznych. Długość głowni to osiemdziesiąt pięć milimetrów, grubość dwa milimetry. Po złożeniu e, długość tego nożyka to sto dziesięć milimetrów. Wykonany jest ze stali nierdzewnej. Ostrze typu combo, czyli częściowo ząbkowane. Blokada typu Liner-Lock. Blokada znajduje się tutaj od dołu, czyli w ten sposób go składamy. Producent to firma Victorinox. Kod producenta to zero kropka osiem cztery sześć. Co posiada ten nożyk? Oprócz ostrza posiada on otwieracz do puszek i mały śrubokręcik. Do tego piła. Piła jest po prostu niewiarygodna. Jak sami widzicie, dwurzędowa. Jest w stanie przeciąć naprawdę spory kawał drewna. Ja przecinałem nim bez problemu kawałki grubości pięciu e, lub nawet więcej centymetrów e, drewna. Super sprawa. Z tyłu znajduje się śrubokręt płaski, szeroki i otwieracz do butelek. Na górze mamy śrubokręt krzyżak i szpikulec. Także uważam, że nie jest to przesadzony model. Posiada wszystkie elementy, które są przydatne. Nie ma jakichś zbędnych elementów typu, nie wiem, obcążki, nożyczki, cudawianki. Mm, dlatego zapewne jest używany przez wojsko. Mi on służy od około sześciu lat. Jestem z niego naprawdę bardzo zadowolony. W skali jeden do pięciu spokojnie jestem w stanie mu dać pięć procent, pięć punktów, gdyż nigdy się na nim nie zawiodłem. Od nowości nie był ostrzony, a chcę Wam pokazać, że jest ostry. Mam tutaj parę różnych sznurków, sznureczków. Proszę zobaczyć. Przecięty bez problemu. Tutaj troszkę grubszy. Proszę. Tutaj kawałek jakiegoś materiału. Ciężko go jest chwycić, ale myślę, że spokojnie przetnie. O, naciął delikatnie. Proszę zobaczyć.
Tnie bez problemu. Naprawdę super produkt. Ja do tego jeszcze dokupiłem e, sobie opakowkę do garnituru skórzaną. Też z logiem Victorinoxa. Zapinam na rzep. Co prawda ten rzep już jest delikatnie e, zużyty, no ale jeszcze sobie działa spokojnie. Uchwyt na pasek każdego rodzaju lub po prostu noszenie go w spodniach. Jest mały, lekki, zgrabny, także nie widać go w kieszeni. Czego brakuje? Brakuje na pewno e, tutaj jakiejś takiej wstawki, żeby można było go zapiąć mm, o spodnie, chwytu, uchwytu jakiegoś. Szkoda, bo byłby fajny. Zdecydowanie można go dorobić. E, myśl, pomyślę nad tym, może kiedyś, jeżeli zrobię, to Wam pokażę filmik. Polecam serdecznie. Daję pięć punktów. Do widzenia.